Cześć wszystkim, słuchajcie, pierwszy wyjazd na tor już za 2 dni. To będzie pierwszy wyjazd od 2 lat w moim przypadku. Bardzo się cieszę, aczkolwiek wyjazd zaczyna się tak naprawdę już dzisiaj, dlatego że motocykl jest jeszcze mocno niegotowy. Tak to wygląda na ten moment, no i na pewno nie zdążę go przygotować tak jak chciałem. No niestety musimy się zatrzymać z przebudową, nie dojechały laminaty, a części, które zostały zdemontowane, niektóre muszą wrócić na swoje miejsce. Tutaj trzeba będzie założyć z powrotem tą osłonę całej elektryki i elektroniki. Siedzenie oryginalne kierowcy wraca na swoje miejsce. Muszę jakoś zamontować z powrotem zegary. Jeszcze nie wiem, czy same zegary jakoś przypnę do górnej półki, czy cały stelaż wróci tutaj na swoje miejsce. No i przedni błotnik tak samo. Będę go montował z powrotem, dlatego że no niestety weekend ma być też deszczowy. Mam nadzieję, że wywrotki nie będzie żadnej. Jedyne co nas jakby co chroni motocykl, no to z przodu mamy założone slidery przedniej osi i mamy no, osłony dekli z dwóch stron. No i z tyłu jeszcze sobie założymy takie osłony tutaj, znaczy osłony, slidery tylne wahacza i jeżeli się uda, jeżeli zdążę, no to jeszcze tutaj takie osłony na klamki z dwóch stron. No i tyle. Trzymać kciuki, żeby nie było wywrotki, a jak będzie, to zobaczymy. Słuchajcie, jest jak jest, lepiej nie będzie i tak trzeba jechać. Założone są osłony klamek z dwóch stron, na dole slidery widelca przedniego, jest błotnik założony, tutaj jest na czym siedzieć. No i z tyłu slidery wahacza z dwóch stron też założone. Poluzowane są też trochę kierownice, żeby w razie wywrotki się nie łamały, tylko przesunęły. Co, zegary założone z przodu są zabezpieczone przed wodą. Wygląda jak wygląda, ale powinno działać. Lepiej nie będzie. No i cześć, witajcie na torze Słomczyn. Wczoraj nic nie nagrałem, bo przygotowania i pakowanie, wszystko to było na bardzo dużym tempie, dlatego ciężko byłoby to zrobić gdzieś tam z kamerą w ręce, przynajmniej na razie, póki co dla mnie. I co, jesteśmy, przyjechaliśmy wczoraj wieczorem. Tu jest nasz obóz, tak to wygląda. Tam jest grupka chłopaków na drogowych motocyklach. Padok bardzo duży, mega fajny jest ten tor, naprawdę. Byłem tu raz w życiu i 2 lata temu, ponad nawet chyba 2 lata temu. No świetny obiekt, naprawdę, super. Zobaczcie sobie, jak z tej perspektywy wygląda padok. Tam widać trybunę główną na torze. Jest godzina przed 8, nie wiem, tam za 15 powiedzmy. O 8 zaczynamy, idziemy na obchód toru. Chyba nie będzie dzisiaj żadnego wykładu. I później o 10 zaczynają się pierwsze jazdy. Także dzisiaj troszeczkę później, jutro będzie trochę wcześniej. Jutro chyba zaczynamy o 8 rano. Trzymać kciuki za pogodę, na razie jest super. Aczkolwiek no, pogoda pokazuje, że może padać. Ten wyjazd, na którym jesteśmy, to jest wyjazd z Mirkiem Bożkiem, Duszan Team. I zanim zrobimy obejście toru jeszcze, Mirek, czyli tutaj organizator, robi jeszcze taką wstępną pogadankę dla osób, głównie tych, którzy przyjechali pierwszy raz, o takich podstawowych błędach.
Daleko do zakrętu, to jest podstawa. Słuchajcie, podstawa. Daleko do zakrętu. Ścieżka, którą tu widzicie, która łączy parę redukcja, nie jest stopni motocykla.
Jest. I teraz tak, tor wyprofilowany.
Jaki dzisiaj cel na wyjazd?
Zaliczysz wszystkie zakręty kaskiem.
Kaskiem. To nie, to najlepiej.
Tak, ale nie, bardzo dobrze. W pochyleniu, <laughs> a nie na ziemi.
Dobra, ja bym się chciał po prostu nie zgruzować dzisiaj.
To jest fakt.
To jest strzałeczka, gdzie macie być. Tu mam być? Ręka do góry, zjeżdżam do najbliższej.
No i zrobiliśmy obchód toru. Świetny jest naprawdę, zrobili trochę ciaśniejszą nitkę, więc jest więcej zakrętów. Trochę mniejsza prędkość będzie też. Chłopaki już pojechali na sesję. Ja jadę za 20 minut. Ustawię sobie tutaj kamerę w tym mocowaniu. Tych mocowań pomontowałem trochę więcej, więc no będzie trochę zabawy. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Coś fajnego, czy coś z tego wyjdzie.
Brawa dla ciebie. Słuchajcie, oszukujecie sami siebie, jak naciskacie hamulec. Nie naciskamy hamulca, bo w następnej sesji, jak go naciśniecie, to powiecie, ja pitole, tu go się nie naciska.
Jak bez hamulca całe 20 minut, to następna sesja jest taki przeskok na hamowaniu, tak opóźniacie hamowanie, że jest masakra. Płynność, płynność jazdy. Bez hamulca to jest płynność jazdy.
Pierwsza sesja bardzo powoli. Mam jakiś taki trochę opór. No długo nie jeździłem, więc trochę się boję jeszcze. No ale spoko, na plus, powoli, powoli. Byle tylko nie zgruzować, ale posuwać się do przodu. Idziemy zobaczyć, jak tam chłopaki, bo oni jeżdżą w innej grupie. Wejdziemy sobie może na trybunę i zobaczymy, jak stamtąd widać. Teraz jedzie grupa D. Najwięcej drogowych motocykli. Często to są ludzie, którzy są na torze po raz pierwszy.
Lecimy 3 starty po 3 okrążenia bez używania hamulca.
Dwie sesje mamy już za sobą, jeszcze cztery. Pokażę wam, jak wygląda padok teraz.
Mamy pierwszą glebę na KTM-ie. Była sesja, w połowie mniej więcej zaczął padać deszcz i zwykle unikałem tego. No ale tym razem stwierdziłem, że pojadę. No i szybko dosyć znalazłem granicę przyczepności, no ale na szczęście to był bardzo wolny zakręt, nic się nie stało. Tutaj mamy troszeczkę otartą osłonę klamki, sama klamka też, ona się zgięła, no ale ręką wystarczyło wyprostować. Tutaj na dole slider, delikatnie, czy to widać w ogóle? Tutaj dekiel, osłona dekla. Lekko się przyrysowała dźwignia zmiany biegów, ale ona się po prostu chyba zgięła. No i tutaj delikatnie. Pierdoły. Także spoko, nic się nie wydarzyło. A, wybuchła mi kamizelka. Musimy teraz wymienić sobie tylko w niej nabój. I jedziemy dalej. Najpierw się to odkręcało.
I teraz to pierdolnie.
Nie, to już pierdolnęło. Teraz trzeba sobie odkręcić to. Tak to ma być.
Klamkę to masz taką? Taką miałeś cały czas?
Wchodź tu.
Kurde.
No, teraz wkręcamy nowy. I mamy nową kamizelkę. I tyle. Dobra, gotowe. Zaczynamy drugi dzień w Słomczynie. Pogoda jest super, naprawdę. Wygląda na to, że znowu nie będzie padać. Dzisiaj jeździmy w drugą stronę. Nitka jest odwrócona i pomiędzy sesjami będziemy się pakować. Ostatnia sesja 15:40 kończy. Planujemy wyjechać o 17:00, aczkolwiek jest to plan bardzo ambitny. Zobaczymy, czy to się nam uda.
No to odpalamy i pierwsze zobaczcie, gdzie to chodzi.
Kończymy wyjazd, już prawie jesteśmy zebrani. Mike jedzie ostatnią sesję. Ja zrobiłem pół przedostatniej sesji, już jestem dosyć mocno zajechany, więc no nie chcę po prostu bardziej już ryzykować, że ze zmęczenia po prostu wywinę jakiś numer. Bardzo fajny wyjazd, kończymy się pakować i wracamy do domu.